Myślę, że jeszcze bym powiedział może o Jerzym Rudlickim. Dzień dobry, nazywam się Jan Hlebowicz, pracuję na co dzień w Instytucie Pamięci Narodowej i chciałbym Państwu opowiedzieć o wybitnych polskich wynalazcach, odkrywcach, innowatorach, po prostu naukowcach, którzy pozostali aktywni właściwie do późnych lat swojej starości, byli aktywni także na emeryturze i taką postacią, która może być inspirująca, tak myślę, dla Państwa był Jerzy Rudlicki, polski inżynier, konstruktor lotniczy. Stworzył jedenaście prototypów samolotów, też samoloty, które weszły do użytków, które były popularne. Jerzy Rudlicki stworzył również usterowienie, tak zwane usterowienie Rudlickiego, które było powszechnie stosowane między innymi we Francji czy w Stanach Zjednoczonych i to do dziś uchodzi za największe osiągnięcie polskiego konstruktora, polskiego wynalazcy. W czasie drugiej wojny światowej, również po stronie alianckiej, współtworzył pewne rozwiązania lotnicze, które przyczyniły się do tego, że w powietrzu te alianckie samoloty no, w pewnym momencie wojny zaczęły zyskiwać przewagę nad samolotami niemieckimi. No i te osiągnięcia sprzed wojny i w trakcie wojny dostrzegli Amerykanie. Kiedy tylko wojna się skończyła w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku, Rudlicki, polski konstruktor, otrzymał cztery propozycje od największych amerykańskich korporacji zajmujących się lotnictwem, czy korporacji z branży lotniczej, do tego, by właśnie przeszedł do jednej z, z tych firm. Także Rudlicki, no można powiedzieć, miał w czym wybierać, nie musiał nigdzie składać C V. Ostatecznie wybrał no, jedną z tych największych właśnie firm zajmujących się lotnictwem w Stanach Zjednoczonych, czyli firmę Republic. I w ramach tej firmy przez szesnaście lat no, stworzył wiele nowoczesnych technologii, właściwie współodpowiadał za stworzenie dwóch ważnych myśliwców bombardujących, jeśli chodzi o lotnictwo amerykańskie.
I kiedy przeszedł w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat na emeryturę, zamieszkał na Florydzie i właściwie przez kolejne lata tej emerytury był jedną z najważniejszych postaci, jeśli chodzi o pewne rozwiązania w branży lotniczej w Stanach Zjednoczo- w Stanach Zjednoczonych. Mianowicie zaproponował Amerykanom pewną nowatorską metodę pionowego startu, jeśli chodzi o, o, o samolot. Ona była bardzo mocno analizowana przez amerykańską taką Radę do Spraw Wynalazków. Ostatecznie to rozwiązania Rudlickiego w pewnej zmienionej formie zostało przyjęte. I jeszcze krótko przed śmiercią Rudlicki konstruował pojazdy kosmiczne, a także te, te, te rakiety po prostu kosmiczne, które, które, które proponował Amerykanom do tego, by je wprowadzić w życie. I do końca pozostawał ważnym konsultantem w rozwiązaniach lotniczych czy kosmicznych dla rządu amerykańskiego.